Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam na Fakty OSK. Nowe przepisy o kontroli trzeźwości pracowników już obowiązują. 21 lutego weszła w życie nowelizacja Kodeksu Pracy, uprawniająca pracodawców do przeprowadzenia kontroli pracowników na obecność alkoholu lub narkotyków.
Przepisy nowelizacji z dnia 1 grudnia ubiegłego roku stanowią, że pracodawca jest uprawniony do przeprowadzenia kontroli, jeśli jest to niezbędne dla ochrony życia i zdrowia pracowników, innych osób lub ochrony mienia. Kontrola trzeźwości obejmuje badanie przy użyciu metod niewymagających badania laboratoryjnego i za pomocą urządzenia posiadającego ważny dokument potwierdzający jego kalibrację lub wzorcowanie. Wprowadzenie kontroli trzeźwości, sposób jej przeprowadzenia oraz objęta nią grupa pracowników ustalone zostaną w układzie zbiorowym pracy lub regulaminie pracy, ewentualnie w stosownym obwieszczeniu. O wprowadzeniu kontroli trzeźwości pracodawca ma obowiązek poinformować pracowników nie później niż 2 tygodnie przed rozpoczęciem jej prowadzenia.
Marku, przepisy przepisami, ale bardzo ciekawe, jak będzie wyglądała praktyka, bo mam takie wrażenie, że znowu przepis został wprowadzony, opublikowany, ale nie wiem, czy tak naprawdę świadomość na jego temat trafiła pod strzechy.
Ja myślę, że <coughs> już gro osób korzystało z tych urządzeń, nawet prywatnie. Dzisiaj, mając taką możliwość i nie mając potrzeby wzywania policji w sytuacjach, kiedy nabieramy jakichś wątpliwości, myślę, że przedsiębiorcy wyposażą się w te urządzenia. Zresztą one funkcjonowały i tak już, chociaż nie do końca legalnie, bo nie było podstaw prawnych, ale wyobraźmy sobie firmę, która zajmuje się przewozami autokarowymi miejskimi na przykład. Setki kierowców przychodzą każdego dnia do pracy i oni byli cały czas badani. Teraz będzie to usankcjonowane.
No właśnie, jest też trochę chyba tak, że alkohol jest mimo wszystko wciąż przemilczanym problemem w Polsce. A te tak zwane małpki o poranku to ogromny problem społeczny. Myślę też, że warto wreszcie zacząć dyskusję o tym, czy alkohol powinien być tak powszechnie, wszędzie, dosłownie wszędzie dostępny.
No i stanowi on pewien problem dzisiaj społeczny, nie tylko właśnie w ruchu drogowym za kierownicą, ale rzeczywiście jest, bo przecież i rodziny na tym cierpią.
No to mówisz bardzo eufemistycznie, to pewien problem.
I nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o grupach pracowniczych, które zajmują się bezpośrednio prowadzeniem pojazdów, ale to każda inna grupa, czy górnik to będzie, czy to będzie rolnik, czy no osoba, która pracuje przy jakichś zmechanizowanych maszynach. Te osoby muszą zachować trzeźwość, muszą zachować właściwą percepcję, tą trzeźwość umysłu po to, żeby unikać wszelkiego rodzaju zagrożeń. Pracodawca oczywiście ponosi konsekwencje, jeżeli dochodzi do wypadku przy pracy.
I on w ten sposób może się zabezpieczyć, prowadząc szkolenie BHP przed rozpoczęciem pracy, dbając o badania lekarskie tej osoby, ale w momencie, kiedy nabierze tej wątpliwości, bardzo dobrze, że będzie miał możliwość skontrolowania stanu trzeźwości. I tak jak wspomniałem na początku, nie będzie już do tego angażowana policja. Policja będzie mogła zająć się zupełnie innymi zagadnieniami związanymi z ochroną porządku i bezpieczeństwa publicznego.
A to jest rzeczywiście bardzo mocny argument. No, mamy nowelizację kodeksu pracy uprawniającą pracodawców do przeprowadzania kontroli pracowników na obecność alkoholu lub narkotyków. Będziemy śledzić, sprawdzać, jak skuteczne będzie to rozwiązanie.